Real Madrid do szóstego w tabeli Juventusu traci zaledwie 3 punkty. 331, 332, 333, 334. No cześć. 335, 336, 337. Pewnie zastanawiasz się, co robię. Otóż podejmuję wyzwanie, które rzucił mi Dawid, czyli liczę ryż. Jeżeli ty też chciałbyś policzyć, koniecznie musisz to zrobić i koniecznie również musisz to nagrać i wrzucić na nasze kanały social media. Najlepiej zrobić to na Facebooku i jeżeli masz jakieś inne wyzwania betclic, również je dawaj, jak będzie coś ciekawego, ja po prostu będę to robił. Ale z tym ryżem to już nie dam rady. Natomiast dzisiaj na pewno dam radę jeszcze zrobić jedno wyzwanie z tym. Co to będzie? Musicie być dalej ze mną. Ale moi drodzy, wyzwanie betclic to nie wszystko, co dzisiaj dla was mam, bo przecież grają w piłkę. Grają w piłkę na Białorusi, a tam m.in. derby Mińska, ale ponadto creme de la creme tego weekendu to Liga Nikaragui, a tam Real Madrid zmierzy się, no zresztą zobaczycie sami w dalszej części z kim, także już po prostu bez przedłużania zapraszam na kolejne to co zwykle. Moi drodzy, także ustalmy sobie szybko plan na ten odcinek. Na początku zrobimy sobie analizę, typy, przedstawienie przeciwników w lidze białoruskiej, tam dwa spotkania, później kolejne wyzwanie Betclica z tym oto magicznym, jakże teraz pożądanym przez wielu przedmiotem. No a na koniec, tak jak już wspomniałem, przeniesiemy się do Ameryki Środkowej, a tam co się będzie działo. A teraz już zapraszam na Ligę Białoruską, druga kolejka. Muszę tylko poprawić okulary. I teraz mogę mówić, że przed nami derby Mińska, czyli uwaga, FK Mińsk kontra Dynamo Mińsk. I tutaj faworytem gospodarze, którzy od 6 meczów są niepokonani, natomiast jeżeli chodzi o zespół Dynama, to nie prezentują się oni ostatnio zbyt dobrze. Nie no, powiedzmy sobie to szczerze, prezentują się fatalnie, 4 porażki z rzędu. Ale jak wiadomo, derby to derby, wszystko stać się może, dlatego tutaj bezpiecznie. Nie będziemy wariować na razie, obie ekipy strzelą bramkę, to jest mój typ. A jaki jest twój? Daj znać w komentarzu. A tymczasem Sławija Mozyrz kontra Bate Borysów. Obie ekipy, które po pierwszej kolejce mają 0 punktów. Sławija w swoim pierwszym meczu dzielnie walczyła, stawiała opór rywalowi, ale niestety polegli 3-1 z ekipą Słucka. No a w głównej mierze stało się to dlatego, że czerwoną kartkę ujrzał Tymoniuk. Natomiast moi drodzy, powiedzmy sobie szczerze, największą niespodzianką pierwszej kolejki Ligi Białoruskiej była porażka właśnie Bate Borysów w wyjazdowym meczu z Energetic Mińsk, również w stosunku 3-1. Także naprawdę niesamowicie ciekawie zapowiada nam się to sobotnie starcie Sławii z Bate, ale kto ostatecznie zwycięży? Według mnie Bate, jednak wydaje mi się, że Sławija w roli gospodarza też trochę postraszy, w związku z tym mój typ jest taki, obie ekipy strzelą bramkę, ale ostatecznie to drużyna z Borysowa zwycięży. Moi drodzy, dwa spotkania Ligi Białoruskiej za nami, także teraz mogę zdjąć eksperckie okulary i czas na kolejne wyzwanie betclic, którego pomysłodawcą jest Damian. Rozwijanie i zwijanie rolki papieru na czas. Jest rolka. Troszeczkę się odsunę, żebyście widzieli. No i zobaczymy. Oczywiście Was zachęcam, żebyście też próbowali, nagrywali swoje próby, wrzucali je na social media, najlepiej na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a już teraz uwaga, odliczanie i startujemy.
3, 2,
Proszę, proszę, proszę. Trzeba jakąś inną metodę. O, tak będzie super. Oj, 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 papier mi się urwał. Nic nie widzieliście. Dobra, i zwijamy. Ojej, ojej, panie kochany, co tu pan wymyślił, panie Damianie? O rany boskie, ale dobrze, dobrze. No i w międzyczasie już mogę na przykład powiedzieć wam o tym, co nas będzie czekać w tej trzecim spotkaniu, czyli Liga Nikaragui. Jakby ktoś nie wiedział, to jest środkowa Ameryka, a tam, moi drodzy, Real Madrid zmierzy się z Okolo, Onolo, coś takiego, ale zwijam. No nie będzie to najpiękniejsza rolka papieru, ale no jakaś będzie. O rany boskie. Nie, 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 nie odpuszczę. Zwijam sobie, zwijam sobie. Oj, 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 oj. Uwaga, uwaga. Pędzimy, moi drodzy. Patrzcie na to, cały czas. Co tu się... Ojej, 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 uwaga. Ojej, ojej. I moi drodzy, 3, 2, 1, stop! No i z rolki papieru zrobił mi się ręcznik papierowy. Ha! Ale no cóż, zachęcam Was, <laughs> żebyście również spróbowali. Rozwijanie zdecydowanie łatwiejsze niż zwijanie. Chwalcie się, jak Wam poszło, a tymczasem trzeba założyć eksperckie okulary i przechodzimy do creme de la creme, czyli spotkanie w Nikaragui. Zapraszam. Moi drodzy, a przed nami 12. kolejka Ligi Nikaragui, w której zmierzą się, uwaga, bądźcie przygotowani, Real Madrid, dokładnie Madrid kontra Ocotal. Ocotal kontra Real Madrid. I co można powiedzieć o tym starciu? Otóż Real Madrid do szóstego w tabeli Juventusu traci zaledwie 3 punkty. Ocotal traci 4. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że szóste miejsce gwarantuje grę w play-offach na koniec sezonu. W związku z tym, no, ten mecz nabiera jeszcze większej rangi. Zgadza się, oprócz Realu Madrid w tej lidze występuje również Juventus. Ale wracając do naszego spotkania, patrząc na aktualną formę, no to Real ostatnio wygrał. Ocotal niestety przegrali 2 mecze z rzędu. Jednak przed tym zwycięstwem Realu oni przegrali 3 mecze z rzędu, dlatego teraz już ciężko mi powiedzieć, kto tu może wygrać, czy właśnie Ocotal. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Dlatego jak nie wiem, kto wygra, to będzie remis. I to jest właśnie mój typ, moi drodzy. W tym spotkaniu będzie remis. Podział punktów. Jaki jest wasz typ na ten mecz? Jaki jest wasz typ na dwa mecze, o których wspomniałem z Ligi Białoruskiej? Koniecznie dajcie o tym znać w komentarzu. Jak również zapraszam, żebyście spróbowali swoich sił w wyzwaniu Betclic. Możecie policzyć ryż, możecie rozwinąć i zwinąć na czas rolkę papieru toaletowego. Jak macie jakieś inne wyzwanie, podzielcie się z nami koniecznie w komentarzu. Zapraszam również na nasze social media. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Na dziś to wszystko. Standardowo siedzimy w domu. Życzę Wam miłego dnia, życzę Wam szczęścia i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!